Dziś pokażę Ci pięć testów, dzięki którym sprawdzisz psie zdolności poznawcze, a to wszystko w maks dziesięć minut. Cześć, cześć psiarze! Witamy się w nowym odcinku. Dzisiaj sprawdzimy pięć testów na psie zdolności poznawcze. Zasubskrybuj i zostaw łapkę w górę, żeby być na bieżąco. Badania pokazują, że niektóre psy rozpoznają nawet dwieście trzysta słów. Natomiast większość z nich rozpoznaje tylko te najczęściej używane. Weź słowo, którego używasz często, czyli spacer. Powiedz je neutralnie, spokojnie i bez emocji. Spacer. Jeśli twój pies zareaguje, to znaczy, że rozpoznaje to słowo. Jeśli nie, to znaczy, że reaguje na ton, a nie na słowo. Psy są mistrzami w odczytywaniu tonu naszego głosu. Węgierscy naukowcy stwierdzili, że ich mózgi w tej kwestii działają bardzo podobnie jak nasze. Dlatego jeśli powiesz lodówka w sposób taki bardzo emocjonalny, to możliwe, że twój pies zareaguje tak samo, jakbyś powiedział słowo spacer. To pokazuje, że pies nie zawsze rozpoznaje słowo, ale świetnie rozpoznaje twój ton głosu. Psy od tysięcy lat żyją z nami ludźmi. Dzięki temu nauczyły się świetnie rozpoznawać nasze gesty. Co ciekawe, większość małp nawet nie ma tej zdolności. Wskaż ręką drzwi albo miskę i zobacz, czy pies podąży w tym kierunku. Jeśli tak, to znak, że twój pies czyta sygnały niewerbalne. Imię to najważniejsze słowo w życiu twojego psa. Ale czy naprawdę je rozpoznaje, czy rozpoznaje wszystko podobnie brzmiące? Powiedz imię swojego psa neutralnym tonem, a później wymyśl podobne słowo, jak Lala na przykład. Jeśli pies reaguje tylko na swoje imię, to znaczy, że rozróżnia te drobne różnice w dźwiękach. To zdolność, którą naukowcy nazywają percepcją fonemiczną. Na koniec najtrudniejszy test, który pokazuje, jak twój pies łączy informacje, czyli myśli po swojemu, nie tylko reaguje. Psy mają fenomenalny węch. Mają około trzystu milionów receptorów węchowych. W porównaniu do nas sześćdziesiąt razy więcej. My mamy około pięć milionów. To właśnie dzięki niemu potrafią rozwiązywać małe zagadki logiczne. Spróbuj tego. Weź ulubiony przysmak swojego psa i mu pokaż. Później schowaj w dłoni, ale tak, żeby pies widział. Wyciągnij obie pięści i pokaż je psu. Jeśli wybierze prawidłowo, to znaczy, że wykorzystuje i pamięć, i węch. Żeby było ciekawiej, zrób to jeszcze raz.
Udawaj, że chowasz w jednej dłoni, a tak, żeby pies nie zobaczył, schowaj w tej drugiej. Wiele psów nabierze się na to, bo patrzą na gesty zamiast kierować się zapachem. Jeśli twój pies przejrzy twój blef, to znaczy, że naprawdę kieruje się węchem i potrafi logicznie myśleć. Wszystkie pięć testów mamy już za sobą. Teraz zlicz punkty. Jeśli twój pies zebrał cztery do pięciu punktów, to pies, który naprawdę dobrze odczytuje twoje sygnały. dwa do trzech punktów to norma. Twój pies działa instynktownie, ale rozumie sporo. Od zera do jeden to żaden powód do zmartwień. On po prostu polega bardziej na nosie niż na twoich słowach. Pamiętaj, psy są genialne w innych rzeczach niż ludzie. Napisz w komentarzu, ile punktów zdobył twój pies, jaka to rasa i jak ma na imię. Zobaczymy, która rasa będzie liderem tego testu. Dzięki za wspólny test. Widzimy się w kolejnym odcinku i pamiętaj, żeby zasubskrybować i zostawić łapkę w górę, żeby być na bieżąco.